Dla mnie błogosławiony Edmund jest założycielem mojego zgromadzenia. Przyjechałyśmy tutaj, ale właściwie przyjechaliśmy tutaj z grupą pielgrzymów z Krakowa, aby uczcić 25-lecie beatyfikacji naszego Edmunda Bojanowskiego. Jestem też z grupą osób świeckich, tutaj mam delegację, której patronuje błogosławiony Edmund Bojanowski, bo jak jest powiedziane o naszym Edmundzie, że on wyprzedził Sobór Watykański II, który mówił o apostolacie ludzi świeckich. W Świątyni Opatrzności Bożej jestem drugi raz. No jest to wyjątkowe miejsce, takie właśnie panteon Polaków. I kiedy szliśmy w procesji od kościoła tutaj w tym kierunku, widząc tych świętych i słuchając litanii do wszystkich świętych, tak jak powiedziała jedna z naszych uczestniczek, serce rośnie i też łza w oku się pojawia.
Raz, czekaj.